Jeśli chcesz mieć prawdziwą frajdę z oglądania, włącz duży ekran i zrób głośniej.
You used to love me, but now you ignore me, and my name is a thing of the past.
Kiedyś to było. Praca, pokora, wytrwałość i chwała. Dzisiaj wszyscy myślą pieniądze i sława. Ej, jasne, jedno skojarzenie nie wyklucza drugiego, ale zmiana akcentów dużo mówi nam o tym, co w XXI wieku stało się ze sportem. O, ten ziomek. Gra w Lechii Gdańsk i zarabia tyle co 15 lekarzy rodzinnych, 34 nauczycieli albo 47 opiekunów starszych osób. Bo kiedy pytamy, dlaczego piłkarze tak dużo zarabiają, niekoniecznie myślimy tylko o Cristiano, Neymarze czy Lewandowskim. Wielu zawodników polskiej ekstraklasy zarabia ponad 100 tysięcy złotych miesięcznie. W niższych klasach rozgrywek nie ujawnia się kasy. Ale na przykład zawodnicy z rezerw Legii mówią, że się zgadza.
Myślę, że dużo zarabiamy pieniędzy, ale czas, który poświęcamy temu, by grać w piłkę, jest, myślę, adekwatny do tego.
To jest jakaś zazdrość ludzi, bo myślą, że piłkarze nie pracują ciężko, że w piłkę gra się lekko, że to wszystko lekko przychodzi.
Jak ktoś sobie uświadomi, jak mało mamy czasu wolnego takiego, żeby się spędzić z rodziną, wyjechać sobie na weekend, to jest, myślę, adekwatna kwota.
The heavy work and the small, exacting, precise work. Then they come off the ship.
Żeby wytłumaczyć zarobki piłkarzy, trzeba najpierw wyjaśnić, dlaczego generalnie każdy z nas zarabia właśnie tyle, ile zarabia.
A friendly, good-natured army, but an army almost without organization. A small community is overwhelmed. Every power plant, pumping station, and grocery store pushed to the limit.
Według najpopularniejszej teorii ekonomicznej cena pracy, którą wykonujemy, jest uzależniona od wartości, jaką ta praca wytwarza i stanowi określony procent przychodów przed opodatkowaniem.
They stand in line at the post office, sending money home to the cities and the hill farms.
Właściciele sklepów na wynagrodzenia dla pracowników przeznaczają kilkanaście procent. Właściciele restauracji ponad 30. Kluby piłkarskie na wypłaty przeznaczają nawet 80%.
Gdyby nie telewizja, to nie byłoby takich zarobków piłkarzy, jakie dzisiaj obserwujemy.
Oni zaczęli dużo zarabiać w latach 90., bo zmieniała się struktura przychodów klubów piłkarskich. Gdybyśmy sobie postawili taką tezę, że piłkarz zarabia tyle, ile klub zarobi w dniu meczowym, to te zarobki piłkarzy byłyby wielokrotnie niższe.
Od 1992 roku przez 20 lat ich wynagrodzenia w Wielkiej Brytanii wzrosły o 1500%. Średnie zarobki wzrastały przez ten czas o 10 razy mniej. Naturalnie wzrosła konkurencja i koszty, które trzeba ponieść, żeby móc myśleć o grze z najlepszymi. Łatwiej tym, których rodzice mogą zainwestować.
Piłkarz, żeby grać na najwyższym poziomie, muszę inwestować w siebie, jakieś tam treningi indywidualne, odżywianie się, suplementy.
No, ale niektórym się opłaca.
Kopiąc piłkę na samym początku nie sądziłem, że będzie to moja praca i tym się będę zajmował na co dzień i o tym myślał 24 godziny na dobę. Ja bym powiedział, baw się dzieciaku, niczym się nie przejmuj, kop, ciesz się, uciekaj z domu, abyś tylko mógł kopać piłkę.
A dziecięce marzenia przynoszą dobre życie. Bardzo wysokie zarobki nie zawsze przynoszą korzyść. Szybki awans społeczny, duża presja i uczucie oderwania od własnych korzeni powoduje, że sportowcy znajdują się w licznych grupach ryzyka, a podróż przez młodość w morzu pieniędzy nieraz okazuje się równie traumatyczna jak ubogie dzieciństwo. Taka była historia uzależnionego od kokainy i alkoholu Maradony. Dziś sporo kibiców martwi się stanem Neymara. Według Światowego Związku Zawodowego Piłkarzy na depresję narażonych jest 38% z nich. Połowa zawodowych sportowców po zakończeniu kariery mierzy się z uzależnieniami, od alkoholu po hazard. Nawet przedstawiciele piłkarskiej branży mają wątpliwości.
Jeżeli uważam, że Cristiano Ronaldo zarabia 33 miliony, jest moim idolem, podoba mi się rocznie, to uważam, że to jest za dużo. No, to jest w ogóle wbrew jakichkolwiek zasadom, można powiedzieć, czegokolwiek.
Zanim uznamy jednak, że tak wysokie zarobki piłkarzy są niesprawiedliwe, zastanówmy się, co myślelibyśmy o sytuacji, w której kluby piłkarskie opłacałyby piłkarzy na poziomie średniej krajowej albo nie płaciły wcale.
Tak jest w amerykańskich ligach uniwersyteckich, które mimo miliardowych zysków nie płacą zawodnikom ani dolara.
Są świetnym przykładem niesprawiedliwości sportowej. Z jednej strony olbrzymie przychody, tak, które generuje liga uniwersytecka, szczególnie na poziomie Division 1, a z drugiej strony zawodnicy grający za darmo, często bez środków do życia, często głodujący. Są takie sytuacje, że zawodnik nie ma pieniędzy na to, żeby zjeść śniadanie, tak, i przychodzi na trening i gra. 1 na 50 powiedzmy, tak, trafi do tej ligi zawodowej. Takim przykładem jest koszykarz, który już w tej chwili jest w NBA i trzeci rok rozgrywa mimo kontuzji, która go trapi, Zion Williamson. Podczas Final Four, podczas jednego ze zwodów rozpruł mu się but. Akurat grał w bucie firmy Nike. Gdybyśmy kapitalizacją to policzyli sobie, czyli wartością firmy, no to w tym momencie, tak, to rozprucie buta kosztowało firmę ponad miliard dolarów.
Maris is ready. Here's the pitch. It's going.
W 1975 roku biuro burmistrza Nowego Jorku zadecydowało o zwolnieniu tysięcy pracowników służb publicznych.
And passengers paid a station agent who pushed a plunger to unlock a gate to let them in.
W tym samym roku Pele, ówczesny Messi, trafił do nowojorskiego klubu piłkarskiego Cosmos. A redakcję New York Timesa zasypały listy. Jeden z czytelników napisał, że w takich czasach po prostu nie wydaje się moralnie uzasadnione płacić piłkarzowi ponad 4 miliony dolarów. 4 miliony w 75 były warte tyle, co 13,5 miliona dolarów dzisiaj. I była to wartość kontraktu netto za 3 lata. Pele był wyjątkiem. W latach 70. średnie pensje w najlepszych amerykańskich ligach sportowych wynosiły kilkadziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Pele był pionierem. Liczba sportowych ikon takich jak on oraz wpływ sportu na popkulturę rosły z roku na rok.
Sportowcy są najpopularniejszymi osobami na świecie. Reklamowanie produktów na ich osobie jest chyba najbardziej opłacalną reklamą.
Koniec końców to nie jest jednak tak, że na piłkę tylko bez sensu wydajemy pieniądze.
L'organisation de l'Euro, de l'UEFA Euro 2012 est attribuée à Pologne-Ukraine.
Tego typu impreza z góry jest skazana na porażkę finansową.
10 lat temu Polska zorganizowała Euro, a Krystian Zawadzki zaczął badać to, czy impreza tego typu faktycznie z punktu widzenia gospodarki generuje straty.
Zdecydowanie lepiej przeanalizować to pod względem naukowym, ponieważ wtedy poznamy prawdę. To jest prawda, a nie domysł. To, o czym ja mówię w kontekście Euro 2012, to, o czym ja mówię w kontekście trudnomierzalnych efektów, to jest fakt.
Za pomocą szacunków i setek wywiadów z mieszkańcami miast, w których organizowano mecze, zbadał to, jak euro wpłynęło na ich życie, pracę, motywację i psychikę.
Możemy spróbować wycenić pewne efekty dóbr publicznych, które określamy jako trudnomierzalne. Do takich efektów możemy zaliczyć chociażby feel good factor, tak, ten sukces, szczęście, takie poczucie dumy. Ja spróbowałem przyporządkować jednostki monetarne, pieniądz, do tych właśnie efektów.
Z badań wynika, że łączna wartość tych korzyści wyniosła ponad 5 miliardów złotych. Tyle samo, ile kosztowała budowa wszystkich stadionów. A więc dlaczego piłkarze tyle zarabiają? Przez telewizję i przez globalizację. Wartość pracy najlepszych z nich jest oderwana od gospodarek krajów, w których trenowali, zanim stali się sławni. Gdyby nie międzynarodowe media, młodzi sportowcy z Warszawy albo z portugalskiej wysepki nie inspirowaliby katarskich szejków, ani nie reklamowali produktów dla biznesmenów z Nowego Jorku. Po prostu żyjemy dziś w małym, małym świecie, a emocje kochaliśmy od zawsze.